Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Migda Wojciech. Zapraszam na kolejną lekcję Allplana, czy też kolejną część tutorialu, w którym pokażę, jak można zaimportować plik z AutoCADa. <clears throat> Plik z AutoCADa, który będę chciał tutaj zaimportować, jest to podkład prostego domku jednorodzinnego, który posłuży mi jako podkład do tworzenia modelu tutaj w AutoCADzie. Oczywiście nie musiałbym tego robić, ale żeby już uprościć sobie życie w modelowaniu i wiedzieć, gdzie mają być okna, drzwi i tak dalej, skorzystam z takiego podkładu. Tym bardziej, że chciałbym pokazać, jak dobrze importować pliki z AutoCADa. Import z AutoCADa nie jest rzeczą, w której, yy, która zawsze się bardzo dobrze udaje. Niestety jest to tak, że konwersja plików, zwłaszcza tych D W G, Allplanowi czasami w zależności od pewnych czynników pliku D W G stwarza kłopoty. Co za tym idzie? Warto przygotować plik D W G w taki sposób, aby był on stosunkowo czysty, czyli usunąć z niego zbędne elementy, które nam nie są potrzebne. I w pierwszym kroku należałoby, w pierwszym kroku należałoby, tutaj proszę Państwa jakiś błąd się pojawił, proszę się tym nie przejmować. Tutaj warstwa numer jeden właśnie z jakichś powodów jest nieczynna. Ja może usun-, usunę tutaj. No akurat tutaj tej warstwy nie mogę usunąć. Dobrze, to pozostawię na tym na, na, na razie. Program przestał przed chwilą funkcjonować, stąd się, stąd się bierze ten, ten błąd. Proszę Państwa, żeby wczytać sobie nasz plik AutoCADowski, dobrze jest założyć warstwę, w której będzie ten podkład, podkład się znajdował, ponieważ go nie potrzebujemy cały czas i nie chcemy, żeby on nam gdzieś wyświetlał się podczas naszej pracy. On ma tylko posłużyć jako taki punkt wyjścia. W tym celu wykorzystam warstwę trzydziestą w parte-, na parterze oraz na kondygnacji górnej. Tutaj kondygnacji dolnej w tym budynku nie mam, ona jest niepodpiwniczona, więc za chwilę tą kondygnację będę mógł usunąć. Więc wybieram kondygnacja dolna, usuń zaznaczone elementy ze struktury. Tak, nie chcę mieć piwnicy, więc pozostaje parter, kondygnacja górna. Warstwa trzydziesta przełączam, żeby była aktywna i wpisuję pod Kład D W G. To samo robię dla warstwy czterdziestej, ponieważ tu będę chciał podłożyć rzut pierwszego piętra, więc pod kład D W G. Zamykam teraz. Moją aktywną warstwą jest właśnie warstwa trzydziesta i wybieram teraz plik importuj, importuj pliki AutoCAD. Tutaj wybieram parter podkład, tak sobie wcześniej nazwałem ten mój podkład. Mogę wejść tutaj w opcje, są tu pewne ustawienia, czyli na przykład, że przenosimy tylko widoczne elementy, że przenosimy też elementy trzy D, jakie są jednostki, przesunięcie względem X, Y, Z. Ja przygotowując sobie ten plik, ustawiłem go tak, aby osie dwie znajdowały się w punkcie zero zero, co Państwu za chwilę pokażę. I dokładnie tak samo zrobiłem na osobnych plikach D W G, zaimportowałem, e, przepraszam, do osobnych plików D W G e, zapisałem parter i pierwsze piętro, aby mieć już gotowe, przygotowane te dwa pliki do importu i dokładnie te dwie osie, które się pokrywają w obu plikach, umieściłem w punkcie zero zero. Tutaj właściwie tych ustawień jest trochę więcej. Na chwilę obecną można zostawić standard. Potwierdzamy przez OK. Wybieramy opcję Open i plik jest przetwarzany. Jestem pytany, czy chcesz, czy, czy chcę tej konwersji dokonać w pełnym zakresie. Tak. I pojawia mi się mój budynek, czy rzut mojego budynku. Oś, która była w punkcie zero zero, to jest w tym miejscu, gdzie obecnie mój kursor jest, czyli ten punkt w AutoCADzie umieściłem w początku układu współrzędnych. Następnie blokuję tę warstwę, przełączając ją na szaro i wybieram kondygnację piętra. Zamykam. Państwo widzicie, że całość jest szara. Tu już nic nie mogę zaznaczać, edytować i tak dalej. I ponownie wybieram importuj, importuj pliki AutoCAD i tu wybieram piętro podkład. Potwierdzam przez OK. Ponownie OK. Jak Państwo widzicie, nad tym plikiem wcześniej utworzonym czy zaimportowanym umieścił się, czy został umieszczony ten plik pierwszej kondygnacji. Na tym etapie, proszę Państwa, zakończyłem import z AutoCADa. Będę mógł przejść do modelowania, czy też rysowania. Aby to uczynić, bo zacznę rysowanie na parterze, zaznaczam ścianę, wyłączam pierwszą kondygnację, potwierdzam, zamknij. Widzę mój podkład i jestem gotowy, aby rysować ścianę. Ściany w następnym odcinku. Dziękuję.